Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w nowym filmiku po przerwie na moim kanale. Ostatnio dodałam filmik z moją siostrą, jeżeli macie ochotę go zobaczyć, to zapraszam serdecznie. Nagrałyśmy razem w Polsce, tak, mój zwierzęcy przyjaciel. No i ogólnie nie było mnie dosyć długo. Wracam z nową energią, z nowymi inspiracjami i będę zaczynać haulem kosmetycznym. Będą to głównie kosmetyki zakupione w Polsce, ale nie tylko. Także zapraszam do... Zaczynamy. Zacznę może od tego, co kupiłam w Anglii. Kupiłam dwa żele pod prysznic z firmy Radox. Były tylko po funcie, tak więc cena naprawdę niewysoka. Ja lubię te żele, dlatego że są dosyć praktyczne w używaniu. Są bardzo wydajne, fajnie się pienią. Te mają jeszcze dodatkowo takie wieszaczki. Tutaj mam zapach rumianek i olejek jojoba nawilżający, a drugi to jest taki, który pisze, że jest limitowaną edycją, chociaż szczerze Wam powiem, że ja już dosyć długo spotykam te żele i to jest jakiś japoński Eastern Spirit z <clears throat> kwiatem wiśni i pomarańczą. Także takie dwa zapachy, funt za jedną sztukę, żele jak żele dają radę. Jeszcze tych nie używałam konkretnych, chociaż z tego zapachu już coś miałam. Miałam chyba płyn do kąpieli, tak mi się wydaje. Dobra, jeszcze w Lidlu zakupiłam sobie szczotkę taką z drewnianym włosiem, ogólnie drewnianą. Szczotki mi się gdzieś poniszczyły i to nawet fajnie rozczesuje, chociaż trochę na razie włosy mi się ostatnio elektryzują. Nie wiem, czy też zauważyłyście, zmieniłam kolor, teraz pewnie kiepskie światło, ale mam taki kasztanowy brąz i zostawiłam sobie trochę ciemniejsze końcówki. Włosy ogólnie ścięłam, trochę odżyły. Cieszę się, bo już nie mogłam na te czarne patrzeć. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale włosy mam właśnie w takim kolorze brązu. Nie wiem, co będę dalej z nimi robić. Na razie mi się podobają takie, jakie są. Może za jakiś czas jeszcze trochę je rozjaśnię. Także co chciałam powiedzieć? No, że byłam u fryzjerki i pani rozczesywała mi właśnie fajną taką drewnianą szczotką włosy i super się rozczesywały, dlatego zdecydowałam się zakupić tą. Była niedroga w Lidlu, nie pamiętam dokładnej ceny. Dobra, co dalej jeszcze mam z Anglii? <clears throat> Kupiłam sobie jeszcze w Lidlu zmywacz do paznokci. Ja miałam sobie tak beznadziejny zmywacz, męczyłam się nim strasznie, a ten jest moim ulubionym, ma pompkę, jest bardzo wydajny, dobrze zmywa, pięknie nie pachnie, ale ja nie rozumiem zupełnie narzekania na temat tego, że zmywacz do paznokci śmierdzi. Dla mnie on powinien <laughs> śmierdzieć i zupełnie nie mam z tym problemu. Zmywa świetnie, jest niska cena, także mi nic więcej nie potrzeba, jeżeli chodzi o zmywacz. I chyba reszta kosmetyków będzie teraz z Anglii, z Polski. Nie mam jeszcze z Anglii coś, zapomniałam o tym. Kosmetyki, które kupiłam w Bootsie, kosmetyki z firmy Avène. Głównie wybrałyśmy się po ten krem, mówię wybrałyśmy się, bo to było po naszym spotkaniu YouTube'owym, kiedy koleżanka właśnie miała ten krem i bardzo go chwaliła. To jest ten Cicalfate, nie wiem jak to się czyta, oczywiście nazwa francuska, tak więc pudełeczko wygląda w ten sposób, zostawię Wam nazwę na dole. I to jest taki krem, który jest do cery takiej problematycznej, dosyć Bogata konsystencja, taka nawet maści bym powiedziała. I ja go póki co używałam kilka razy i na razie nie mam zbyt dobrej opinii na jego temat, przynajmniej w moim wypadku nie do końca na razie się sprawdził, aczkolwiek nie wiem, czy to jest spowodowane akurat tym, że moja skóra miała ostatnio nie najlepszy czas, czy po prostu ten krem dla mnie nie pasuje. Jest to krem taki reperujący na noc. Ja nie używałam go bym codziennie, ale właśnie Marta chwaliła sobie go, że kiedy jej skóra ma taki gorszy dzień, nie nadaje się do przykładania jakichś tam innych kosmetyków jeszcze na wierzch, tylko po prostu on trochę tak reperuje ją przez noc. Nie wiem, powiem Wam szczerze, że jeszcze nie mam zdania na temat tego kremu, aczkolwiek jeżeli na przykład chodzi o obtarcia, miałam na szyi takie obtarcie, to świetnie się sprawdził i wiem, że na podrażnienia i takie rzeczy będzie się nadawał. Tak więc on kosztuje około 8 funtów w Bootsie. Co do twarzy jeszcze na razie nie wiem, będę mu dawać dalsze szanse, póki co tak średnio mi się podoba. I drugi krem, który kupiłam tego samego dnia, to jest też krem z Avène, to jest krem Hydrance Optimal z SPF 20, 40 ml. Tamten kosztuje około 8, ten kosztował około 14 funtów. I to jest krem na dzień, bardzo lekki, fajnie sprawdza się pod makijaż, błyskawicznie się wchłania, żadne niespodzianki, ani nic z tych rzeczy mi po nim nie wyskakują. Odkąd go kupiłam, używam go praktycznie codziennie, tam kilka razy było wyjątków. Taki właśnie kremik jest ok, naprawdę idealny pod makijaż. Jeżeli macie nawet problemy ze skórą przetłuszczającą się czy świecącą, to obiecuję Wam, że ten krem utrzymuje fajnie makijaż i nie będzie Wam się ślizgał podkład po nim. I kupując te dwa kosmetyki dostałam jeszcze taki cleanser, czyli po prostu żel do mycia twarzy, 200 ml, to się nazywa Extremely Gentle Cleanser. Bezzapachowy, wszystkie te kosmetyki są bezzapachowe, także jeszcze go nie używałam, mam mnóstwo różnych innych, mam nadzieję, że to widzicie, mam mnóstwo różnych innych kremów, tak więc żeli do mycia twarzy, więc czeka na razie na swoją kolej, ale na pewno gdzieś tam go zużyję, tamto co mam i ten będzie prawdopodobnie następny w kolejce, żeby go wypróbować. Avène. <clears throat> Dobra, chyba tyle, jeżeli chodzi o Boots tego dnia, nie, kłamię. Jeszcze tego dnia kupiliśmy sobie krem pod oczy, wszystkie trzy. To jest krem z Bootsa z witaminą E, SPF 15. Dla mnie krem rewelacyjny, jeżeli chodzi o dzień, na krem na twarz i wtedy daję jeszcze to pod oczy. Świetnie się potem rozprowadza korektor, jest naprawdę taki bardzo mocno nawilżający, ma SPF 15, co jest dodatkowym plusem na dzień. Bardzo ładnie się wchłania, ogólnie bardzo fajny taki zapach, bardzo mało inwazyjny, nawet bym powiedziała taki lekko zbożowy. Kolor też ma fajny, bo ma taki lekko jakby korektorowy kolor. Tak więc jest lekko taki właśnie beżowy. Naprawdę super na dzień, jest dla mnie rewelacyjny i spełnia właśnie te zadania nawilżające pod korektor.
<coughs> Trochę mnie trzyma dalej choroba. Chyba te mrozy w Polsce dały mi się we znaki, więc mam nadzieję, że mój głos i zapchany nos nie będą Wam przeszkadzały. Dobra, teraz jedziemy tym, co kupiłam w Polsce i muszę od razu powiedzieć, że nie ma tego bardzo dużo. Tym razem mój wypad nie był nastawiony na zakupy. Miałam kupić trochę więcej, trochę miałam spraw do załatwienia, mniej i bardziej przyjemnych, dlatego zakupy odeszły trochę na drugi plan, ale jak to bywa, coś tam po drodze gdzieś zakupiłam. I pierwszą rzeczą w Biedronce, przy okazji zakupów spożywczych zakupiłam sobie masło, a raczej mus do ciała z Farmony Tutti Frutti i tutaj mamy mus o zapachu brzoskwini i mango. Dosyć duży, tutaj jest chyba 300 ml, tak mi się wydaje, 275. Kosztował niecałe 10 zł, więc cena super. Wydaje mi się, że będzie się fajnie wchłaniał. Będzie to kosmetyk taki, który się będzie nadawał właśnie na przykład, jeżeli chcemy się wykąpać, wysmarować szybko, żeby wchłonęło się i wychodzić. Nie tak jak na przykład masło z Body Shopu, które się dosyć długo wchłaniają, ja używam je na noc. Wydaje mi się, że to będzie świetne na dzień, no i cena też jest bardzo atrakcyjna. Zapach fajny, konsystencja jest taka bardzo lejąca. Ja miałam chyba z tej serii już kiedyś peeling i właśnie pachniał tak samo, dlatego się skusiłam na masło, a raczej mus, bo zapach bardzo mi się podobał. Tak więc to jest to. Jeżeli chodzi o Biedronkę, chciałam kupić też płyn micelarny. Moja mama go miała w domu i świetnie dawał radę makijażowi, ale niestety nie było. Trafiłam za to na ten delikatny żel krem łagodzący do mycia twarzy, skóra sucha i wrażliwa, w tym różowym opakowaniu, który polecały dziewczyny na YouTubie i między innymi Agnieszka, czyli Niesia25, mówiła, że to jest świetny kosmetyk, który się nie pieni, który jest właśnie delikatny i kremowy. Tak więc skusiłam się na niego, nie wiem ile on kosztuje, około 5 zł, tak mi się wydaje, nie więcej jak 5 zł, tak więc cena jest bomba. I co dalej, co dalej? W Biedronce również kupiłam sobie peeling myjący żurawinowy, gładzającym z firmy Joanna. Lubię te peelingi i ogólnie zapach jego jest przepiękny. Taki bardzo kwaskowaty. Ja wiem, mówiłam Wam wiele razy, lubię takie zapachy kosmetyków właśnie pod prysznic, bo są takie orzeźwiające i dodające energii. Ten kosztował też grosze, nie pamiętam, 4-5 zł, nie więcej. I coś jeszcze? Tak, jeszcze w Biedronce <clears throat> zakupiłam sobie krem do rąk Hand and Nail Cream. Tutaj jest z skład, nie ma żadnej nazwy, Robella, to chyba firma, Deba. I tutaj mamy oliwę z oliwek, masło ze słodkich migdałów, jakiś babasu butter, witamina F. Także wygląda na fajny skład. Krem jest w takiej tubeczce 75 ml.
I kosztuje też koło chyba 5-6 zł. Fajny zapach, zobaczymy. No krem do rąk za 5 zł to też mi się wydaje, że nie jest średnie ryzyko, bo nawet jak będzie kiepski, to po prostu go tam wrzucę gdzieś do torebki i na pewno wcześniej czy później wykorzystam, a wydaje mi się, że będzie przyjemny w stosowaniu, bo jest gęsty, ale nie jest taki bardzo, bardzo gęsty, jak na przykład L'Occitane, który dla mnie na dzień był trochę za gęsty, bo później dosyć długo się wchłaniał. Pięknie pachnie takimi orzechami, trochę jakimś batonikiem orzechowym, princessą orzechową. Tak, to jest ten zapach. Także fajny, fajny zapach. <clears throat> To jest, jeżeli chodzi o Biedronkę. Dalej w Rossmannie kupiłam sobie płyn do soczewek kontaktowych do oczu wrażliwych Bilens, tylko z takiej przyczyny, że po prostu sobie nie wzięłam płynu, a miałam soczewki miesięczne, tak więc potrzebowałam płynu do soczewek. Jest ok, 17 zł Rossmann do oczu wrażliwych, ja takie mam i nic mi się po tym płynie nie dzieje, także jeżeli chodzi o to, to jest super. Jeżeli szukacie jakiegoś niedrogiego płynu, to polecam zdecydowanie. <clears throat> W Rossmannie również kupiłyśmy sobie mydło Biały Jeleń. Jest to mydło w płynie, ja mam tutaj z ekstraktem z owsa. Jest to właśnie takie mydełko bardzo delikatne, bez jakiejś tam zbędnej chemii, bez alergenów, bardzo naturalne i jak pewnie już zauważyłyście, <clears throat> mam nowy tatuaż i moja siostra również, tak więc jest to idealne mydło, jeżeli chodzi o właśnie pielęgnację świeżych tatuaży, dlatego że ono nie jest w kostce, tylko płynie, tak więc nie przenosimy bakterii i jest bardzo, bardzo właśnie takie eko i naturalne, więc świetnie nadaje się do przemywania świeżych tatuaży. Mój tatuaż, jak widzicie, jest właśnie w procesie gojenia. Jest już całkiem ok. Coś może Wam powiem więcej o tym tatuażu, jak będziecie chciały, dlatego że tutaj jest haul, więc nie będę się rozdrabniać, a to jest biały jeleń i kosztował około 6-7 zł, nie więcej na pewno niż 7. <clears throat> Kolejną rzeczą to jest coś, co kupiła mi mama z siostrą, bo miałam taki okres, że moja twarz totalnie zwariowała. Nie wiem, czy to było przez moje babskie dni, czy może przez zmianę klimatu, wody i tak dalej, ale po prostu moja broda była gorsza niż za czasów nastolatków, wypryszczona i moja siostra miała właśnie tonik z tej firmy Clean and Clear i muszę Wam powiedzieć, że to nie jest tonik, który na pewno będzie się dla mnie nadawał na całą twarz, bo jest z alkoholem, jest wysuszający, ale na te właśnie takie zainfekowane pryszczami miejsca był dla mnie bomba. Naprawdę te miejsca szybko wyschły, znikały i nowe, nowe pryszcze mi się nie pojawiały dzięki temu. Tak więc jeżeli będę miała jakiegoś nieprzyjaciela, to na pewno na noc tylko tym potraktuję. Na pewno nie będę tego używać jako tonik na całą twarz, dlatego że nie mam takiej skóry problematycznej i on jest jednak wysuszający, bo to jest taka alkoholowa mocno formuła na pryszcze. Wydaje mi się, że będzie fajny. Przynajmniej tamten mojej siostry, ona ma chyba fioletowy, ale z tej samej serii ten jest do skóry wrażliwej. Dawał naprawdę radę i leczył te pryszcze. Kolejną rzeczą to jest Lady Speed Sticks, dezodorant, który ja bardzo, bardzo lubię. Mój ulubiony.
Moja ulubiona firma, jeżeli chodzi o dezodoranty, niestety niedostępny tutaj w UK, więc zawsze jak jestem, to sobie tam kupuję, tak tylko po prostu, żeby sobie <laughs> przypomnieć stare czasy. Naprawdę uwielbiam te dezodoranty i uważam, że są najlepsze na rynku, zaraz obok Rexony, mają ładne zapachy, są wydajne i tak dalej, niedrogie, 10 zł chyba. Mamy trochę kolorówki, też niewiele. Błyszczyk z H&M-u, który tutaj jest po prostu zupełnie przypadkiem. Kupiłam go, <clears throat> bo zamawiałam coś online i chyba minimum zamówienia musiało być 8 funtów. Zamawiałam mojemu chłopakowi jakiś sweter z przeceny i brakowało mi coś za funta i wrzuciłam taki błyszczyk i okazał się nawet fajny. Jest taki bardzo, bardzo mięciutki, delikatny, niewidoczny na ustach. Pachnie ładnie truskawkowo, jest w takim śmiesznym, zamykanym jakby pudełeczku z cyrkoniami. Taki bajer, właściwie można się przypiąć do torebki, ale nawet ten środek jego nie jest taki zły, jak myślałam, że będzie. Jeżeli chodzi o usta, mam jeszcze trzy produkty. Jedna to jest pomadka z Essence 07 Natural Beauty w takim opakowaniu. Bardzo fajny, naturalny róż. Ja takie kolory bardzo, bardzo lubię. Taki codzienny, lepszy kolor swoich ust, bym powiedziała. I też tutaj ma tak ładnie E wytłoczone. Naprawdę spoko. Ta pomadka wydaje mi się, że będzie świetna, a jest naprawdę niedroga. Mam ją dzisiaj na ustach pod tym błyszczykiem z H&M-u teraz i miałam już ją dwa razy na ustach. Fajnie się nosi, ładnie się zjada tak równomiernie. <clears throat> I nie jest taka bardzo matowa na zimę, wysuszająca. A druga szminka to jest Catrice, bardzo ładne opakowanie, przyciągnęło mój wzrok. Bardzo takie ciężkie i eleganckie, naprawdę porządne, wygląda na jakąś taką droższą szminkę. I to jest seria Ultimate Shine, numerek mój to jest 250 Yes We Can D, czyli candy, ale tak jakby we can do it. Taka gra słowna trochę w nazwie. I to też jest róż, ten jest zdecydowanie bardziej delikatny i zdecydowanie bardziej taki transparentny, <clears throat> trochę wpadający w brzoskwinie, to on jest tutaj. Też jest ładny i wydaje mi się, że jest dosyć popularny, dlatego że na półce było wiele tych szminek, po prostu innych kolorów, a ta była chyba przedostatnia, także wydaje mi się, że będzie dosyć popularny. To kosztowało około 13 zł, tamta z Essence chyba niecałe 8-7 zł, coś koło tego. Także to jest to. Jeżeli chodzi o usta, mam jeszcze błyszczyk z Eveline i to jest błyszczyk do ust <clears throat> 3D Holographic Brilliant. I ja mam kolor numer 53. Tak. Tak tutaj powiem Wam, że w opakowaniu średnio wygląda, bo wygląda na taki mega brokatowy, a na ustach bardzo ładnie się mieni. I kupiłam go głównie z myślą o mojej siostrze, bo miała studniówkę, ja robiłam jej makijaż. Może Wam wrzucę tutaj na Facebooka czy na Instagrama Krysi zdjęcie, jak wyglądała na studniówce. Ja miałam przyjemność ją malować, tak więc możecie zobaczyć, jak to wyszło. I kupiłam właśnie ten błyszczyk z myślą o niej, dlatego że miała usta w kolorze nude. Robiłyśmy smoky eye, robiłyśmy duże rzęsy i właśnie te usta w kolorze nude, więc postanowiłam trochę takiego połysku dodać tym ustom i właśnie kupiłyśmy ten błyszczyk On jest tutaj. Bardzo ładnie wygląda taki właśnie w takim sztucznym świetle imprezowym, aczkolwiek trochę niefajnie się zjada, bo zjada nam się ta warstwa błyszcząca, a zostaje nam brokat, tak więc nie do końca, ale na jakieś tam imprezy, raczej nie na co dzień daje radę. Także to jest Eveline i też kosztował chyba około 10-9 zł, więc niedużo. <clears throat> I z Essence mam jeszcze lakier do paznokci, który mam teraz na paznokciach, to jest taki ciemny różowa fuksja. To jest Twin Color Base, taka jakaś seria, a kolor to jest 03 Curry. To jest taki właśnie mocny vibrant, taki, ja wiem, fuksja, róż. Moja mama ma dokładnie ten sam kolor, bardzo fajnie kryje paznokieć, jedna właściwie warstwa by wystarczyła i bardzo ładnie się połyskuje, nawet bez top coatu daje radę. Tak więc to jest Essence, około 5 zł. Z Essence mam jeszcze jakąś chyba nowość, tak mi się wydaje, i to jest Eye Sorbet w takim słoiczku, taki cień w kremie. Taka, nie wiem, baza pod cienie, nie wiem do końca jak to nazwać. Jest to bardzo, bardzo świecące i raczej bym powiedziała, że albo w małej ilości na dzień, albo raczej do makijaży wieczorowych. I ja mam kolor taki kolor 04 Illuminating Plum, czyli taki lekko fioletowy, aczkolwiek jest trochę też taki różowy, srebrny, nie wiem. Było kilka tych kolorów, nie wiedziałam, na który się zdecydować. Nie wiem, jak to się będzie sprawowało, szczerze Wam powiem, że <clears throat> kupiłam to tak z ciekawości bardziej, niżeli z potrzeby, bo Essence nie mam dostępu, a wiem, że mają fajne kosmetyki i wiele właśnie z Was poleca Essence, także to jest to. I ostatnią rzeczą, chyba już całkowicie z tego haulu, to jest cień z Kobo wkład. Muszę powiedzieć, że do Inglota nie dotarłam, a właściwie dotarłam raz po klej do rzęs Duo. Natomiast klej został w Polsce z moją siostrą. Kupowałam go właśnie przyklejając jej rzęsy na studniówkę, ale nie wiem, czy ona będzie go używała. Mogłam go właściwie zabrać, ale w sumie zapomniałam. I później miałam wrócić do Inglota, niestety nie starczyło mi już czasu i nie dojechałam, ale właściwie nie mam jakichś tam wielkich potrzeb, jeżeli chodzi o cienie. Kupiłam tylko ten, to jest cień z Kobo właśnie, taki bardzo delikatny fiolet, róż, matowy i kolor to jest Bubblegum Pink. Dosyć fajną ma pigmentację, tak jak widzicie. Widziałam dziewczynę umalowaną w podobnym kolorze i wyglądała naprawdę przepięknie, więc mam nadzieję, że i u mnie gdzieś tam w makijażach się przyda. A teraz tak właśnie patrzę na rękę i ten brokatowy z Essence, ta baza, ten krem, taki kremowy cień, z tym bardzo ładnie wyglądają, więc może jakiś makijaż razem będzie się nadawał. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. <clears throat> Mam nadzieję, że czekałyście na mnie po tej przerwie i dalej tu jesteście. Dajcie znać na dole w komentarzach, co używałyście i tak dalej, i tak dalej. Bardzo będzie mi miło słyszeć od Was, co tam u Was ostatnio, dlatego że bardzo dawno mnie tutaj nie było. Także to by było na tyle. Do zobaczenia. Pa, pa!